Ciemność, małe przestrzenie i ogromne ciśnienie wody. U przeciętnego człowieka sama myśl o tym wywoła gęsią skórkę. Oni robią to z wielkiego zamiłowania. Nurkowie z klubu ANACONDA wyjechali do Albanii na przedmieścia Gjirokastry, żeby zejść pod wodę do zalanych tam jaskiń.
Taki niesamowity widok na żywo mogą obejrzeć tylko nieliczni. Nurkowie z klubu ANACONDA opuścili nasz kraj, żeby oddać się swojej największej pasji.
Tam akurat robiliśmy eksplorację trzech jaskiń: Petranik, Wiroid i Skotina. Jaskinie te dosyć udało nam się fajnie wyeksplorować, dosyć głęboko. Plany są w trakcie rysowania, także z czasem pojawią się plany tych jaskiń.
Największą rewelacją okazała się jaskinia Wiroid, w której jednemu z nurków udało się zejść na głębokość 142 metrów. Nie było to jeszcze dno, jednak podwodni eksploratorzy nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa.
Miejmy nadzieję, że uda nam się zorganizować ponownie wyprawę i osiągnąć dalej.
Nurkowie Anakondy pochodzą z całego Śląska, a spotykają się każdego tygodnia w Tarnowskich Górach.
Korzystamy z przychylności tutaj władz PTTK. Tutaj mamy w każdy czwartek spotkania, na których przychodzimy, szkolimy się, wymyślamy kolejne nasze plany, gdzie chcemy wyjechać.
Na jednym z takich spotkań odwiedziliśmy ich z kamerą. Formalnie do klubu należy około 30 osób, ale na spotkania przychodzi również sporo przyjaciół i miłośników nurkowania.
Żeby zanurkować z nami, wcale nie trzeba być członkiem klubu. Można być po prostu sympatykiem.
Dlatego wszystkie osoby, które chcą przeżyć coś takiego, są mile widziane.